Jesteśmy na działce u Janusza Zielonego i to jest okazja zobaczyć niezwykłe narzędzie. Co to za narzędzie?
No, to narzędzie po prostu myślę, że warto byłoby je nazwać jakimś określeniem, którego niestety ja osobiście nie znam, jako że po prostu ono przeszło normalnie od moich rodziców, a rodzic normalnie wykuje normalnie w swoim miejscu pracy. Nie, nie przekazując po prostu informacji, jak się to nazywa.
Ile może mieć lat?
Ale użytkuję normalnie chyba już ja osobiście co najmniej sześćdziesiąt, a wcześniej po prostu musiało jeszcze być też użyciu. Także to jest taka jakaś zaraz powojenna, ewentualnie po prostu jeszcze przedwojenna stal nierdzewna w idealnym stanie, łącznie ze spawem, który też po prostu tutaj w żadnym wypadku nie rdzewieje.
Mhm. Wspaniałe. Użyteczne przy...